O, o. To jest chyba kłódka na kot. O, ręczniki zamówił. Jak miło. Żebym miała czym sprzątać. Dobra, chłop zamówił trzy paczki. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale lubię otwierać paczki, więc mu to wszystko otworzymy. Nudne, nie wiem, co to jest. Idziemy dalej. Do, to jest chyba do ćwiczeń. Zamówił z temu odkurzacz bezprzewodowy. No nie, to nie jest to jednak jeszcze odkurzacz. Jezu, co to jest? Ja chyba chłop się bierze do ćwiczenia. Nie mam, że będzie ciekawiej. Jakiś pas. O, kamerkę zamówił do auta. Dobra, ostatnia. Nie. Nie, to są nudne paczki. Co to jest? Rękawiczki. Po co ja to otwiera? Śrubki. Paski again. Chłopy robią tak nudne zakupy internetowe. Nie wiem, co to jest. Czy on sobie jaja ze mnie robi? Wow. Ale ciekawe zakupy zrobił mój chłop. Metal coś tam. Nie, no myślę, że to nawet nie ma sensu. Babskie zakupy są milion razy ciekawsze. Coś tu mamy jeszcze? O, mamy! Jej! Jej! Nie wiem, co to jest. Nieważne.